Więc tak wygląda miech od W dwieście jedenaście. Miech pneumatyczny, który został przecięty. Tu jest powód nieszczelności. Tu po prostu guma jest już tak przetarta. O, guma jest tak przetarta, że po prostu już te włókna w środ-, w środku wychodzą. O, a tak wygląda to od wewnątrz. Też tu wszystko już sparciałe, rozwalone i tędy powietrze ucieka. A tak wygląda miech w środku. Czyściusieńki, funkielnówka nieśmigany. A na zewnątrz zżarty. No to akurat nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia. Także całym limiterem wydajności życia, pracy miecha to jest właśnie, to jest właśnie ta guma. Góra, tutaj ta cewka i dół to mocowanie, to to nie ma znaczenia, no chyba że jest ta guma tutaj na tulei wytrzepana, ale generalnie wszystko się rozchodzi po prostu o tą gumę, o ten gumowy miech, który się po prostu o z czasem się po prostu wyciera nam coś takiego i z tego z czasem po prostu powietrze leci. I wtedy dupa opada po paru dniach właśnie. O, takie jaja.